Siemano. Kolejny dzień zmagań z samym sobą. No nie powiem, żeby jakoś turbo mi się dzisiaj chciało cokolwiek. Ale niebo wygrywa. No nie chce mi się. Ale jakby mi się zawsze wszystko chciało, to wszystko byłoby prostsze w życiu. Także wracam do chaty, zakładam jakąś sport bluzę i idę. Taki fajny vibik znalazłem na Spotify'u playlistę, że aż żałuję, że nie mogę mógł puścić tutaj tej muzy, no bo to jest to jest soundtrack, soundtrack do życia normalnie, nie? Tak jak ten Sky. Nie mogę się napatrzeć na to. Idę. Aha, w ogóle, dzień dobry. Witam na kanale Projekt Wujek. Tfu, Projekt Półczłowiek, gdzie ja, Dawid Drzemo DRZENSLA, próbuję zmienić się w wujka. <laughs> Na razie dobrze mi idzie, a tak na serio. Zbijam na tym kanale masę ze, masę ze swojego ciała. W sumie tak. Zbijam masę ze swojego ciała. Ze stu pięćdziesięciu na ile los da. osiemdziesiąt pięć bym chciał docelowo. A może już będzie wcześniej, fajnie, a może trzeba będzie jeszcze więcej, nie wiem. Także ten. Konkretnie mi się nie chce dzisiaj. Bardzo konkretnie mi się nie chce. Ale tak jak mówiłem, gdyby zawsze mi się chciało robić to, co trzeba zrobić, to by życie było dużo łatwiejsze i dużo przyjemniejsze. A z uwagi na to, że mi się nie chce, to co w sumie z uwagi na to? Nie wiem, co z uwagi na to. Pff, nie chce mi się, ale idę. Więc jeśli tobie się też nie chce, to zobacz, jak ja gruby jestem. Ja ruszam się. Idę. Mam taki wajbik na uszach, że nie wiem, czy nie polecę zaraz. A nawet jeśli nie polecę, to na pewno idę. Idź i ty, idź razem ze mną. Fajnie będzie. Idę właśnie na spacer po terenie kolei. Idę w stronę słońca, bo jest godzina, kurde, chwilę po czwartej. Czwarta trzy. Szesnasta zero trzy. I człowieku zaraz będzie ciemno. No to jest jakaś patologia, ja nie przeżyję tego i będę marudził aż do wiosny. Trudno.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dojdę tam gdzieś?
A gdzie pan chce?
Pan gdziekolwiek.
No idzie pan.
Byle nie do budynku żadnego.
A nie, bo tam jest budynek.
A dalej tam można gdzieś iść?
Przez tory.
Przez tory. Aha, nie wolno. Idę zobaczyć. Dzięki. Dobrego dnia. Będę uważał. Zawsze kurde ścieżka była w tamtą stronę. Teraz takie zarośnięte to, że nie ma po czym chodzić. Gdzieś dojdę. Albo mnie dupnie pociąg. I będzie po projekcie. Tu jest jakaś ścieżynka. Halo, dzień dobry. Heo. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Masz tu od wujka prezent. <laughs> Idę albo nie idę. Trzy garnitury mam i w żadnym nie idę. Dzisiaj jest w ogóle siódmego listopada. Co znaczy, że dzisiaj jest pierwsza miesięcznica, jak tworzy się ten projekt. Tworzę go ja. Ale ktoś to musi oglądać, więc ty, widzu za kamerą, współtworzysz go razem ze mną. Może tylko oglądasz. Może bierzesz udział czynnie, czyli nie dość, że oglądasz, to jeszcze robisz coś ze swoją formą. Obydwie opcje mi pasują. Druga opcja pasuje też bardziej tobie, bo ze sportem ci do twarzy. Co on w ogóle p***oli? Postanowiłem, że na trzydzieste urodziny podaruję sobie fajny prezent, czyli formę życia. Czemu nie? Będzie to zajebisty prezent dla mnie samego. Mam jeszcze rok i jedenaście miesięcy, żeby ten prezent przygotować samemu sobie. Mam nadzieję, że do tego czasu jeszcze będę ja z wami, a wy ze mną. Że zobaczymy to wszyscy razem. Taki jest plan. Takie jest założenie. Powiedzcie mi, że nie jest kurna pięknie. Nie uwierzę nikomu. Kurde, ale ten vibik ze Spotify'a dzisiaj. No coś niesamowitego. Ja lubię takie bity lo-fi, lo-fi. Nie wiem w sumie jak to się czyta, czy jak to się wypowiada, ale no kurde, puśćcie sobie. Ciekawe, czy tam można wejść. Ten budynek wygląda na opuszczony. Szyby powybijane. Idziemy, zobaczymy.
Trzeba by się do Michała niebawem wybrać, bo fryzura już nie ta. Zaraz mi też słońce zajdzie, więc możliwe, że już się z wami żegnam. Wrzucam statystyki. Trening odbyty. Mam nadzieję, że nie bolą was odbyty. <laughs> Wuja! Wuja, ty daj spokój z tymi żartami, powiem ci. Jakiemuś biedakowi wpadła butelka w butelkę. Biedny chłop. Także tak. Żegnamy się. Widzimy się jutro. Jutro cisnę na basen. Oczywiście wrzucam statystyki z odbytego spacerku. Myślę, że pięć kilometrów zrobię. I tyle. Życzę miłego dnia i miłego tygodnia. Zostaw subka wujkowi. Pa. Do jutra. Siemano, witam was we wtorek. Witam was wujek Dawid. Wracam z buta na chatę do domu. Jest dzisiaj ze mną Hania. Mamy zaplanowane sześć kilometrów. No i idziemy. Miałem dzisiaj iść na basen, ale sytuacja się zmieniła, bo się umówiłem z Danielem na jutro. Więc dzisiaj powtarzam aktywność ze wczoraj. Wczoraj wieczorem bracik mi napisał komentarz, że miałem sto dziewięć subskrypcji. Przedwczoraj.
No.
A wczoraj wyszedł film z moim wąsem. Zaraz było sto osiem.
To jakiś zaniepokojony rodzic.
Ktoś już się wystraszył. Jakiś zaniepokojony rodzic musiał odsubskrybować, że...
Pomysł, zrobimy wlepki z tym.
Z projektem?
I no, z kodem Q R do profilu.
O, dobra. Ja ogólnie mam taki plan, że jak pójdę na siłkę, to sobie zrobię bluzę, w której będę ćwiczył na siłowni i na plecach sobie nadrukuję projekt Półczłowiek.
O! No i super. To jest bardzo dobry pomysł.
Kto mi wykona, kto mi wykona taką usługę, płacę. Tylko dobrej jakości, żeby mi się nie rozdupcyło to zaraz z potu.
<laughs> To Joker. Ja tam kiedyś sobie, jak byłam młodsza i chciałam mieć jakieś k-popowe koszulki, a w Polsce nie było, to sobie <laughs> chodziłam do Fotojokera drukować. Ale te druki się spierały, za trzecim razem się robiły takie, wiesz, jak...
Ale to tam można sobie na bluzę takie nadruki wy ten?
No też można, no. No ale to wiesz, jak to było z piętnaście lat temu, to może mają lepszą jakość druku.
Kurde, wątpię.
Co chciałem wam kiedyś powiedzieć i nie skłamać, to że jak był odcinek, w którym mówiłem o Harrym Potterze, to chciałem wam powiedzieć, że Harry Potter był Polakiem. Mianowicie w siedemdziesiątym drugim roku na łamach czasopisma Czas Literatury? Coś takiego. Autorstwa Jana Rostworowskiego wyszło opowiadanie o Harrym Potterze. Możecie sobie znaleźć w internecie. Hania ma dla was ciekawostkę w ogóle.
Tu kiedyś siedział ktoś z granatem i chciał wszystko wyjebać.
A to jest dzwon z kościoła, nie?
No, tak, to jest z kościoła.
Żegnamy się z Hanią. Dzięki za wspólny spacerek. Cześć prezesik, co tam? Właśnie wracam, jestem na Lipowej. Dobra, to idę, będę za dziesięć minut jakoś. Kurde. Wczoraj na marszu zrobił mi się taki odcisk na prawej stopie. Na środku stopy, człowieku. Nie powiem. Na początku mnie nie wkurzał, ale teraz na piątym kilometrze zaczyna doskwierać. Ale robię jeszcze jeden kilometr i kończę.